Punkt zwrotny, tak naprawdę chyba na niego czekamy. Ja myślę, że punkt zwrotny to się wydarzy dopiero wtedy, kiedy będziemy wydawać więcej na internet, a mniej na telewizję. I tak naprawdę wszyscy na to czekamy, żeby się wydarzyło dokładnie to samo, co w Anglii. Trzymamy kciuki.
No to jest oczywiście kryzys, czyli bardzo duże przesunięcie akcentów w branży, tak? I można postrzegać z tej perspektywy, postrzegać konferencję jako spotkanie ludzi, którzy w tej nowej sytuacji muszą się odnaleźć, muszą zrozumieć, w jakiej sytuacji są i w jakiej sytuacji będą w przyszłym roku, tak? I ta sytuacja z racji kryzysu będzie inna niż była w zeszłym roku.
Myślę, że trochę też powtórzę to, co koledzy mówili, że punktem zwrotnym jest na pewno to, że internet jest medium głównym i ważnym i planowanym no, jako jedne z pierwszych kanałów komunikacji, a nie dodatek, jak to bywało jeszcze rok czy 2 lata temu. I to chyba jest ten punkt zwrotny, że te wydatki są w końcu tak duże, że prześcignęły i prasę, radio i w tym roku chyba również też i czasopisma, magazyny, więc myślę, że będzie to drugie medium w Polsce i dynamika jest ciągle rosnąca.
Że jeżeli chodzi o gry, to na pewno tak. Rynek, jeżeli chodzi o reklamę w grach flashowych, w tym momencie naszym zdaniem idzie zdecydowanie w górę. Gry stają się coraz bardziej popularne, więc myślę, że to jest dobry kierunek, jeżeli właśnie chodzi o reklamę dla klientów.
Punktem zwrotnym mógł być tutaj kryzys tegoroczny, prawda? Innego punktu zwrotnego w zasadzie nie widzę w tym roku, także nie sądzę, żeby to miało jakiekolwiek odniesienie do konkretnego zdarzenia, tylko właśnie raczej do kryzysu, który ugodził cały rynek mediowy w zasadzie.
Trend się tak naprawdę nie zmienia, że ludzie coraz, coraz częściej korzystają z internetu, że to jest takie coraz bardziej naturalne medium, gdzie muszą być reklamodawcy. I no, tak swoiście można powiedzieć, że tym punktem zwrotnym jest to, że branża jako całość jest w stanie przejść przez właśnie kryzys wspominany dosyć często i dalej jakby zwiększać swój udział w jakimś skutecznym docieraniu do użytkowników.